Bo nie wiem, jak będzie, o nie. Ojciec swój pędzi wiatr, uwierz mnie zdołał. O no, ojej.
<clears throat> Holandia. Rozładunek wypiczka Czecha rozładowują przede mną. Ze stali. No ja mam podobne konstrukcje. Rotterdam. Czech czekał dwie godziny, żeby przyjechał wózkowy. Ja godzinę jak na razie, więc nie jest źle. Powiedział, że mnie rozładuje. Kwestia czasu. Tam w oddali ładują kontener.
Inne oczy masz każdego dnia, diabeł nie odgadnie, co w nich chowasz na dnie. Przez zielony staw przeleciał wiatr, po rozległej toni, fala falę goni, w stawie zimna woda. Trochę będzie szkoda, komu będzie szkoda, to odniesie.
A to moja konstrukcja, już pasy pozdejmowałem. Czekam, żebym je zaczął zdejmować. <clears throat> Mam załadunek na Austrię, dzisiaj czwartek. Tak wygląda jak kontenery, ale to są i tak te krótsze. Ten gościu, co ładuje w tej staplarce, czy no, w tym wózku widłowym, to nazwijmy. No to tak wielkości naczepy jest ten wózek w porównaniu. O, może przesadziłem trochę, no ale powiedzmy. Z wysięgnikiem na pewno. No i ładują później na kontener. No w miarę, w miarę się robi. Tutaj mamy statek. To jest jakiś do udźwigu jakiejś konstrukcji holenderski chyba, bo tam remontują go, widzę. Tutaj kolejny pojechał. A tam na brzeże portowe. Statki, nie statki, takie tam pierdoły. No podejdziemy, pokażę.
Tam kontenerowiec dalej oddali. Mamy jakaś cysterna. O, i mam jakiś finlandzki D F D S. Kontenerowiec też. I tutaj w tej firmie się rozładowywuje, nie? Oni ściągają, ładują i dalej. To płynie gdzieś tam sobie. Mewy, nie mewy, ptaki. No i tak to wygląda. No, angielski się przydaje trochę. Na, na Holandię lubię Holandię, lubię Belgię, bo tam po angielsku zawsze ktoś się znajdzie, kto gada. Po niemiecku też, jak nie gada po angielsku, no to tam do, do komunikacji to jest w miarę okej, bo człowiek się nie stresuje, a mniej więcej wie, co ma robić, to zawsze przydatne jest i oni też inaczej patrzą, jak, jak się coś rozumie, co się mówi do, do nich i, i, i na odwrót. No to wtedy oni nie, nie, nie tłumaczą, są tacy trochę bardziej przyjaźni. Na początku tak zauważyłem, że jak nie, nie wiedziałeś, o co mu chodzi, a prostymi słowami mówił, to cię olewał i, i czekaj sobie. To w końcu się ściągnęli, ale to zawsze trwało czasu. Popieczkowi ostatnią część ściągają i, i jedziemy. Że pojedziemy, podjedziemy tylko i będzie ściągał resztę.